Muszę mieć sto, setny poziom przepustki, mam chyba czterdziesty.
No to życzę powodzenia. <laughs>
Dobra, lecimy tutaj, co wy na to?
Teraz ja zaznaczam, bo kurwa, co zaznaczysz, to giniemy.
Nie, spierdalaj, ja wybieram.
Dobra.
Farmland.
Wypierdalaj, jesteś chujowym team liderem.
Chodźcie na Farmland.
Wiktorko, teraz ty się nie odzywasz.
Ej, kuczka.
Krystian.
Ej, tu?
A?
<laughs> Farmland.
Kurwa, to jest... Dobra, może być, to puery.
Okej, to odznacz swoje farmland.
Ale...
Tu będzie git, blisko wyskoczymy, nie
Odznacz farmland.
No mamy to, fioletowo-zielone,
ma latania.
Ale odznacz swoje fa...
fioletowo-zielone.
Dobra, skaczemy.
Ej, chłopaki, skaczemy jak coś.
Jazda!
<laughs> A teraz się uda.
Trzy razy szybko.
Nie, ja nie, nie lubię tak daleko latać, bo to jest przejebane, powiem wam panowie. O, i tu od razu kewlarki.
Tu jest typ, tu jest typ.
Tyk.
Mam jednego typa. Elo. O kurwa, typ mnie goni, typ mnie goni, typ mnie goni.
O, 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 strzelają się u nas.
Typ mnie goni, typ mnie goni.
Gdzie?
Help me, ktoś mnie goni. <laughs>
Jestem, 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 jestem.
Krystian cię gonił.
Ale typa nie widzę.
Tu nie, ziomek mnie, ziomek mnie obił. O kurwa, jest, jest, jest na górze. Jest na górze.
Leży. Powaliłem go.
Tak?
Dobra. Tak, tak, tak.
Bo zabiłem mu ziomka i się chyba na mnie wkurzył.
Ale chuj miał giwerę, ty.
Kasa jest.
Macie kewy jakieś?
Ja mam dużo kewów.
Ja kawę nie mam.
Ja nic, niestety, bo akurat wszystko powkładałem, zanim zdążyłeś
A kewy?
O kurwa, ja mam bajkę.
powiedzieć, że potrzebujesz.
Wejdę.
O kurwo.
Gdzie jest typ?
Nie, to był Kamil.
To ja sobie.
Zajebałem w niego, kurwa, z haderki. Ja mam stary zł...
Potrzebujesz jeszcze, Wiktorko, czy nie?
Nie, już jest git, już jest
Stary, ja mam...
Kewek?
git.
Ja mam złotego... Ja mam stary złot... złotego, kurwa, P M A, M P siedem i, zło... i fioletową H D R.
Co ty gadasz?
No i zajebiście, lecimy, chłopaki razem, żebyśmy się coverowali.
No, mogę grać, kurwa.
Razem lecimy.
To, to już nie potrzebujesz, kurwa, tego. Ty, na zrzut nie, nie, nie mamy jeszcze.
Ja zrzutu nie potrzebuję.
Ej, zbieramy kasę, panowie.
No to questa nam zabrali.
Wyjebane mam w to, kurwa.
Ja mam trzy koła przecież.
Poczekaj. A...
Tak, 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 no ale i
O
Stary, to jak ty
tak
Jezu, mamy
tym
możesz zrobić dziesięć
lupa, chłopaki.
samochodem jeździsz, stary?
tysięcy.
Mamy lupy, dawajcie.
Dobra, dobra, ja tu może coś znajdę.
<laughs> Ja zrozumiałem, kurtka, ale...
<laughs>
<laughs> Dawajcie, razem latamy, bo to... O, kto...
O kurwa, typ, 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 typ. Położył mnie, zaznaczyłem wam go.
Kurka, kurka, gdzie? Kurka, gdzie są twoje itemy?
Tam gdzie spingowałem. To pilnuj ich, suko.
<laughs> Czekaj.
Bo proszę ich nie rusza, bo już po nie lecę, suki.
Ty, ale to snajper, czy co to było?
Tomek?
Co?
Snajper czy co? Kto cię ściągnął?
Nie, normalnie typy dojebał.
O kurwa.
Z karabinu.
Tu zaczyna lagować.
Uważaj, uważaj, tam, uważaj. Uważaj, jest, kampi tam na końcu.
Poczekaj, poczekaj.
Tam było moje za cztery, jak coś.
No.
Tu go nie ma, uważaj.
Laga, laga mam. Dobra, lecę, lecę, mam to.
Też miałem stary w głowie. Dobra, lecę po mojej bronie. Suki.
O Jezu, wziąłeś, dobra.
Radzę, żeby tam były.
No to jak coś to mi wąty do Wiktorka.
<laughs>
Ja.
Czekaj.
Tam żygać.
Też też.
Wiesz, że da się teraz
Ej, Loken, rzucić
Ej, bo...
opuścić?
ci, rzucić ci kawę? Loken, rzucić ci kawę?
Ta, rzuć mi kewy.
Ty mu broń rzuć, kurwa, lepiej.
Stary, bo masz...
Kewy, no.
Was też tak laguje? Czy tylko mnie?
Ta, ta, też laguje.
Ta. Wszystko wam rzuciłem, co miałem.
Dawaj moją broń szybko.
Ja nie mam twojej broni. Mam snajperkę.
Ty, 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 ty.
A dobra, niech ci będzie.
Dawaj, on mi dawaj M P siedem.
<laughs> Typ jest.
Tam jest.
<laughs> My się strzelamy.
To ma moją haderkę.
Nie wiem. Tam jest, była jakaś. Ktoś sobie...
Jest, tam mam.
Czekaj, czekaj.
Tu masz, bo ją widzę na plecach, że ją masz.
Lewą już lub wolną, lewą wolną. Nie, nie ma.
Ktoś wali do nas. O kurwa.
No nie to, że...
Ale lagi.
Ja pierdolę.
Co to za lagi?
Nie wiem.
Dobra, mam go.
<laughs> O.
Ja pierdolę, stary. Takie lagi miałem, stary.
Ja też, mi cofnęło, stary.
Zapierdolałem chyba.
Mi cofnęło, stary.
Ty, ty, typy, typy, typy tu są dalej. Typy z dołu.
Ej, podnie...
Dobra, macie kasę, podnieście mnie.
Poczekaj. Idę podnieść kuczkę. On by to dla mnie zrobił.
Mhm.
Kaczku. Idź.
Tam był typ, widzę, ale on już leży, dobra.
Ej, chce, chcesz ten snajper?
O.
<laughs>
Ale lagi są, ale są lagi jak skurwysyn.
No, właśnie.
Ale to serwer, wiecie, to serwer.
O typ! Ożywił typa. Masz?
Leci, leci jego ziomek, tak.
Wiem, leci go ziomek, tak.
Zostaw mi ten lód, zostaw mi ten jego lód, ja sobie zgarnę po nim wszystko.
Właśnie zostawiam. Masz H D R-kę i masz... No, no jest git, no.
Yy, czekamy, bo może on tu gdzieś
Raz, dwa, spadaj.
Pilnuj, pilnuj tam, pilnuj
Jest!
lądować, chłopaki.
Ląduje, ląduje, ląduje.
tam, bo on tu może chcieć wylądować.
Ląduje.
No to dawaj go do idź go do plecy mam, plecy mam.
Tam jest, tam jest. Kuczka, weź te itemy. Ale lagi.
Tam jest.
Mam jednego.
Dobra, sorry, ale idę po broń.
Nie, spoko. Tutaj zabiłem tego ziomka.
Kurwa, pierdolony.
Zabiłem go.
Powaliłem, powaliłem tam.
Jaki jest chujowy ten kurwa ran.
Nie mogę się nic...
Jebany.
Ale są lagi.
No ja nie mogę użyć kewów, stary. Mam pięć kewów i nie mogę nic użyć.
Tylko to kurwa ładujesz. Przecież to w ogóle kurwa nie ma z czego strzelać.
O, fajnie.
Czym ty mówisz?
Jebane gówno. Ej, dobra, zróbmy zrzut, panowie. Mamy cztery tysiące pięć.
Ty, pokazuje mi, że, że nie mam kewów, a mam trzy.
Dobra, odbieramy. Dobra, jest.
A mam...
Lecimy.
Tutaj, chodźcie, no. Ja pierniczę.
Gdzie ten jebany sklepik jeszcze?
Tutaj, tutaj jest. Chcecie kewy? Kuczka.
Ej, jeszcze nie mam, jeszcze potrzebuję od kogoś. Kasa, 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 kasa.
O kurwa, o kurwa, o kurwa. To gdzie dojeżdża?
Ale ekipa, zobaczcie, czterech.
Ja pierdolę, panowie, jak mówię kasa, to dajcie kasę.
Wi- widzę, widzę.
Ja mam tysiaka tylko.
I tego tysiaka potrzebuję.
Ty, ty, poczekaj, dam ci kasę.
Stary, on walił z R P G, R P G, ale mam tą tarczę.
No ma.
Leci, leci, leci.
Dostał, dostał, położyłem.
Spadamy.
Tu jest na blisko, tu jest na blisko.
Trzech raszuję, trzech raszuję. Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy.
Ja wycofuję, kurwa, ja cofam, dawajcie zmieniać dwa.
Cofnij, cofnij, komar, cofnij.
Ja kasę zostawiłem.
Mam ten, mam zrzut, mam zrzut, panowie.
Bo jak nas przelaguje teraz, to jest przejebane. Spadamy, spadamy.
Ja zacznę cały czas na lagu.
Stary, to jest masakra jakaś. Ja postawiłem ten.
Ej, położyłem tam jednego typa. Biją z prawej, biją z prawej.
Dobrze.
Tu gdzieś, góra.
Lecimy na górę. Chodźmy na górę tutaj. Chodźmy tutaj na górę.
Całym teamem to ich rozpierdalamy, to nie ma opcji nawet. Oni tu są wyżej, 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 wyżej. Idziemy wyżej, bo on tu jest w ogóle wyżej.
A można tu wyżej wejść? O, można.
Tylko razem, panowie.
Uważaj tam,
Można,
Kolejni po lewo
Kuczek.
można.
walą.
Pilnuj się, pilnuj się.
Kuczek, uważaj.
Wiem, wiem, wiem.
Ej, ja mam cały czas ten zrzut nasz, panowie, z zaopatrzeniem.
Nie, nie, na razie, na razie.
Dobrze, dobrze, miej go na razie. To jest zły moment.
Mogę tutaj... Jeden ziomek był tutaj na tym budynku, wiesz? Tutaj. Ja postawiłem ten system trofi, co blokuje cztery granaty, trzy granaty i trzy razy strzelił z R P G i trzy razy za- rozwalił rakietę, zanim doleciała. Nie wiem, czy to w ogóle widzieliście.
Widziałem, widziałem, jak to postawiłeś, to było dobre akurat.
O, kuczka walisz.
Powaliłem jednego.
Gdzie jest? Cho- chodźmy.
No tam, przy silosie.
Dobra, chodźmy, lecimy do nich.
No to oznaczaj, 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 oznaczaj.
Dojeżdżamy ich.
Dobra.
Oni się podnoszą.
Tak, bo kurwy się będą...
Tu jest.
Leży jeden.
Oznaczaj, oznaczaj.
Zabiłem jednego. Jed- jednego zabiłem.
Stary, nic nie widzę.
Lewa, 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 lewa.
Po kewie, po kewie, po kewie jest. Ten, co, co zaznaczyłem. Dojeżdżajcie go.
Nie mogę pomóc, nie mogę pomóc, bo nic nie widzę z daleka.
Już, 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 już.
Ja nie widziałem go.
Tam jest. Dwóch, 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 dwóch. Dwóch tutaj.
Poczekaj, chodź, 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 chodź tu. Chodź tu.
Aj! Kurwa, położył mnie.
Podnoszę Kamila.
Położył mnie.
Jest, ja zabiłem jednego, połóż.
Yy, po, potrzebuję wsparcia.
Dobra, jest git.
Strzelam do niego, tam, tam macie go.
Pod silosem jest, pod silosem jest.
Wycofaj trochę.
Oni są na daleko, bo nie podchodzą.
Chodź, kuczka, do nas.
Zaraz, ja walę. Sensu do chuj.
Oni poszli... Widzę, widzę typa, tam są.
Tutaj są pod silosem, pod silosem, uważaj.
Tam ich macie.
W środku.
Tak.
Oni gdzieś tam są.
W środku, w tym budynku zielonym.
Chłopaki, może wycofamy i zrobimy sobie ten zrzut tutaj na
Nie, ja bym...
Chodźcie do mnie,
szybkości.
Dojedzie.
chodźcie tak. Bo ja nie mam nawet stary kewlaru, ja nie, nie mam
Ja bym ich dojechał. Dobra, okej.
Ja też,
kewów, stary.
Dobra, to, to chodź tutaj, chodź ten zrzut zrobimy.
też bez kewu.
Tutaj. Dawaj, tu.
Wycofajmy go i ja zrobię tam zrzut przy Tomku.
Ej, chłopaki, jest rzut, jest rzut, kurwa, z drugiej strony. A dobra, mamy go kupiony faktycznie. Chodźcie do mnie tu.
dwieście metrów to na chuj nam biec.
Tutaj dawaj ten zrzut, no.
Może gdzieś się tam schowamy bardziej w tych domkach, co?
Dobra.
A nie nas
Nie, tu jest
Tak,
tam będą chcieli.
git. Tu, tu jest...
tak, tak, za dom, za dom przejdziemy. Niech jeden pilnuje.
Tutaj, chodź Kamil. Kamil. Kamil tutaj.
Chodźcie, ja plecy pilnuję tutaj na termowizji.
Dobra, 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 rzucam to.
No w sumie, a ja nie mam amunicji za dużo. Ale ładnie. Jed... Ktoś powalił... Ja zabiłem jednego, ktoś jeszcze z was kogoś zabił u nich?
Ja, ja położyłem, ja mam dwa kila, ale ja położyłem tylko typa, nie zdążyłem.
Ale położyłeś, ale nie dobiłeś. A to jednego położyłem i dobiłem. Dobra, potrzebuję...
Dobra, no to ja kurwa, niech się teraz modlą, suki jebane.
Ghost.
Tylko ja dalej kewów nie mam, nie?
No, nie mamy kewów. Możemy kupić? Możemy. Jest sklep.
Może...
Idźmy do tego sklepu.
Gdzie tu mamy sklep blisko?
Tutaj, przy nich.
Do tego tutaj...
Albo nie, idźmy tutaj. Chodźcie, mamy tutaj misję i mamy tutaj lupy. Sorki. Mamy skrzynkę.
Co to było?
To ja, to ja przypadkiem strzeliłem. E...
Ej, czekaj, tu moje rewolwery gdzieś są. Ktoś mi zajebał rewolwery?
Rewolwery teraz nie są
Nie.
Nie.
dobre. Nie są dobre rewolwery.
Ej, ktoś, gdzie mam moich rewolwerów?
A tutaj były gdzieś. Tutaj przed chwilą je trzymałem. Tutaj, o, czekaj.
O!
Dobra, lecimy potem.
Dobra, panowie, ruszamy się, ruszamy się. Nie
Gdzie one są te
Lecimy tą...
stójmy, bo tam są dalej tylko...
moje rewolwery? Ty je masz cały czas?
Nie wiem.
Na drugiej broni?
Nie, nie mam. Już nie mam ich.
Chłopaki, ja... wracamy robić tą lupę, bo musimy mieć kasę, a...
Też?
Dobra, ej,
To...
Ej, no stary, gdzie są te rewolwery?
dobra, chodźcie.
Chłopaki, wracamy tą lupę robić.
Nie wiem, przed chwilą je miałem i je zamieniłem.
Loken, zajebałeś mi rewolwery? Nie.
Nie mam, nie mam snajperki, mam swoją.
A ja wziąłem...
Czy coś się odjebało, stary?
Typy!
Typy.
Kurwa jebana, snajper! Ja pierdolę, wypierdalajcie i ruszcie te jebane chuj z tymi rewolwerami. I tak mają nerfa.
Stary, nie mam, nie mam czym grać, kurwa. Nie, no Krystiana...
Mają nerfa!
Widzę typa, widzę typa, tam jest.
Dobrze się na niej gra i tak.
Dostał, powaliłem, powaliłem, raszujemy tam, raszu, raszować tam.
Dostał, dostał.
Raszować, powaliłem. Raszować go.
Tam.
O kurwa, za nami, za mną, za nami, za nami, za nami, po lewo.
Plecy.
Tam jest, oznaczyłem.
Ja już jestem przy tym typie.
Rozjebałem go.
Podnieś mnie ktoś, podnieś mnie ktoś.
Plecy rozjebane.
Chłopaki, podnieś mnie, podnieś mnie. Trzy, trzy sekundy zostały. Podnieś mnie ktoś. Szybko.
Asekuruję.
Uff, git.
Uff, stary, dostaję.
O kurwa, podnieś mnie ktoś, podnieś.
Kurwa. Dostałem. Chuj.
Nie zdążyłem smoka rzucić.
Przez ciebie zginąłem.
Kolejna ekipa.
Kolejna ekipa, no. O Jezu.
Wszystko przez te wasze pierdolone rewolwery, bo żeście kurwa stali tam z dwie minuty.
Krystian, stary, zniknęła broń z mapy.
No.
Co ty gadasz?
Ja je miałem... Miałem je wcześniej, zanim plecy zmieniłem.
On je miał, później on je podniósł.
O Jezu.
Tak, i, i zmieniłem i ich nie było.
Później je wymienił i chuj, zniknęły, stary.
A tak może się stać, zbugowało je.
Super.
Byku, on idzie twoją prawą, on idzie twoją prawą.
Dobrze.
Pięknie.
Kamil, pokażę ci, gdzie masz lecieć, co ty na to?
Dobrze.
Mm, leć tutaj. Leć tam, gdzie prosto, prosto tam leć. Nie musisz lecieć na spadochronie. A ktoś jeszcze gra?
Krystian wali.
Leć, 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 leć po tą flagę, leć, leć po flagę.
Kolia.
Uważaj, uważaj.
Zero.
Tak, dobrze.
O.
<laughs> I zróbcie tą lupę razem.
Ciota.
Możemy to jeszcze ugrać.
A jebana mać.
Ale te lagi są pojebane. Serio, na początku gry.
No trochę, ale to serwer.
No tak, no zgadnijmy dlaczego. Może dlatego, że gra jest z Afriko. Ale nie będę hejtował ludzi, którzy grają za grę z Afriko, bo Kamil jest taką osobą. <laughs>
<laughs> Wiedziałem.
Ty nie jesteś taką osobą. Tak jest żałosny, Piotrek.
Bierzcie tą lupę. Bierzcie tą, tą lupę.
Cała Polska śpiewa z nami. Jebać kurwy, co gra z darmo z nami.
<laughs>
<laughs> Żartowałem.
Dobra, ogarniamy z tą lupą jebaną. Ty, mamy zrzu- O Jezu, siedemset metrów to chuj, to sobie już prędzej kupimy.
No.
Ty, albo wiesz co, Kamil, dawaj auto i zapierdalamy autem do zrzutu, byku.
Nie. Nie, stary, głupi pomysł, serio. Zróbcie i podnieście nas. Macie tutaj sklep, macie tutaj questy.
Zamknij się, twoje pomysły wszystkie wypalały w ten sposób, że cały team ginął, kurwa.
Ja z tobą poszedłem, stary, to oni nie poszli z nami. Ja z tobą poszedłem, powaliłem tego snajpera. Dostał.
Ja też powaliłem jednego.
A.
Nie chcę nic mówić, ale...
Dobra, A V mamy. Parara.
To dawaj tym autem.
Macie jeszcze lupę jedną.
Ta. Ta, z zrobimy lupkę.
I będziecie mieli hajs, żeby podnieść przynajmniej jednego z nas. Dozbierajcie to kilkaset go- golda, bo dostaniecie po dwa trzy tysiące. No, już macie hajs na wszystko. A jeszcze ostatnia, ostatnia lupa wam została. I będziecie mieli hajs. Potrzebujecie dostać...
Akurat jest blisko.
Uważajcie, ktoś się strzela.
Ty, strzelają? O Jezus, strzelają się przy lupie centralnie.
Uważajcie. Poczekajcie, ja bym tam nie szedł. Przeczekajcie to. Ale jak chcecie, no w sumie.
Ty, czy się wpierdalamy? Bo i tak jest połowa ekipy tylko od nas.
Czekaj, czekaj.
Dobra, wpierdalajcie się jak chcecie.
Dobra.
Tylko razem. Macie nalot jak coś. Weźcie tam lupę najpierw. Jak się uda, to nie, nie wbijajcie się. Znaczy...
Oni są na górze, oni są na górze.
Wbijaj, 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 wbijaj.
Ale są zajęci.
O drugi. Zajebiście. Bierz tą lupę.
I rozjebani.
Bierz lupę i spierdalaj. O kurwa, lupa jest tam dalej. O chuj. Nie do tego budynku wbiliście.
Kamil, dawaj do mnie, Kamil, dawaj do mnie.
Stop, macie tutaj... Nie wychodź, poczekaj, macie tu broń. Pozbierajcie, to jest złota snajpera jakaś.
Dobra, git.
Kupiłem jeszcze kewa.
Jak wy nas podnieśliście tak szybko teraz? Nie ogarnąłem.
Bo ja wziąłem hajs pierwszy.
Tej skrzynki.
Ja idę do...
Jak wy nas podnieśliście tak szybko?
Ej, B S P, B S P!
Mawia sukinsyn.
Ktoś strzelał.
No wiem, ktoś strzela, bo ja ci mówię, że to jest jeszcze ekipa jakaś.
Dobra, dobra, chowaj się, schowaj się.
Ej, Krystian, podnieś mnie, chuju. Masz tyle, tyle siana.
No już idę.
A masz sklep obok siebie.
Tylko że tu jest...
Stary, masz sklep za ścianą.
Ekipa, tutaj.
Jest ty.
Mam go, jednego.
Dobra, wyłożył się sukinsyn, pięknie. Dobra.
Nie, wyłożył się, ja go wyłożę. O.
Tam dalej też są, tam dalej też są.
Chuju, podnieś, wariacie.
Osłaniam was, osłaniam was.
Tak, są tam, są tam,
Widzę.
Smoka, rzuć smoka, rzuć smoka i mnie podnieś, wariacie.
są tam. O, leży, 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 leży cel.
Uwaga, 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 chłopaki.
Znajduję go tam.
Ja was osłaniam.
Znajduję go tam. Ej, trzeba go rozjebać. On jest gdzieś tutaj. O kurwa! Ale mi dojebali.
Położyłem jednego. Jeszcze jest jeden.
Po kewie, po kewie, po kewie jest.
Tak, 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 tak.
Jest dwóch tam. Tam jest dwóch typów.
Krystian, podnieś, podnieś dwa razy.
Ej, ktoś wali jeszcze stamtąd. Uwaga, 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 uwaga.
Czy tu za tym kamieniem jest ktoś? O!
Ej, inna ekipa. Podnieś mnie ktoś. Chodź, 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 wracaj, komar, wracaj, wracaj, wracaj.
O, żeż kurwa.
Inna ekipa.
Ile razy cię podnoszę, to zawsze się ja wypierdalam.
No.
Gdzie tu jest ten sklep? Dobra, bo ja biegnę Tomka podnieść.
Tu obok.
Gdzie ty?
Rzuć smoka, rzuć smoka, no przy aucie. Smoka rzuć.
Kurwa, Tomek, nie no, nie mogę, no
Dobra,
Jest git, bierz, bierz,
kurwa.
dawaj, dawaj.
bierz, podnieś go, podnieś go.
Stara. Stary, no zawsze jest jeden więcej do strzelania.
Dobra, bo no nie mogę robić tak, że wiesz, sam się wyjebę.
No tak, no ale stary luźno przecież.
Yy, ten... Kepler, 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 potrzebuję. Ej, kurwa, to nie nasi?
Gdzie, gdzie strzelał?
Co wy odpierdalacie? W domu jest trzech złych. Gdzie wy kurwa jesteście?
<laughs> Trzech złych.
W którym domu? W tym?
W tym, w którym cały czas biegałem z Kamilem. I w którym rozjebałem tych dwóch typów.
Nie, ja tutaj jest. Ja tu jestem.
Ja pierdolę, wy jesteście kurwa nienormalni. Goście nam weszli do chaty, praktycznie kurwa, a wy biegacie wszędzie.
Nie do tej, komar. To są dwie chaty, czaisz? Ty wyszedłeś do tamtej. <laughs>
Tutaj, tutaj jest trzech typów.
No wiem. Ale ty wyszedłeś do innej chaty.
Ej, bo jadę autem. Jest tutaj, jest.
Dobra, spadamy. Chodź krótko na górę.
Ale jest młyn. Ja pierdolę.
Coś biegnie?
Uważaj, uważaj. Jak coś, to uciekaj.
Jest dwóch pod nami, trzech.
Trzech jest, trzech jest.
Oni się jeszcze z kimś walą, jest git. Oni myślą, że to, oni nie wiedzą, że to jesteśmy trzema ekipami.
Super.
Nie, to jest masakra, co się dzieje na tych czwórkach.
Poczekaj.
To jest
No.
A masz kevlar?
masakra, co się dzieje na tych czwórkach.
No właśnie użyłem dwóch, bo nie miałem nic innego.
No to luźno.
Widzę typa. Położyłem. O kurwa! Po, pomóż, po, położyłem typa jednego. On był sam, dawaj, podnieś mnie. Ale jednego typa zabiłem.
Cicho, cicho bądź.
Czujnik pulsu mam. Jest tutaj trzech typów przed nami.
Locating.
Nie idź tam, komo... Kuczka, jest trzech typów przed nami. Nie idź tam, są tam trzech typów. Ale chujowo. Czekaj. Wyłączcie ten dźwięk, proszę.
Coś tu tupie po lewo. Skanowali drzwi.
Dawaj na górę, dawaj na górę, bo jest łatwiej na górze się bronić.
Uważaj przy oknie.
Tam jest, no, widzę. No kurwa, jak? Nie, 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 tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj.
Oj, oj, oj.
Skąd je dostałem? A, pewnie. Zjebali się ładnie.
O Jezu.